Dzień dobry, nazywam się Waldemar Zawiślak, jestem pracownikiem firmy Egger Polska.
Duża inwestycja w Biskupcu. Z czym się to wiąże? Proszę mi powiedzieć, ile powstanie miejsc pracy i czym się będzie zajmowała fabryka?
Fabryka będzie produkowała płyty wiórowe na potrzeby przemysłu meblarskiego, szeroko pojętego przemysłu meblarskiego w Polsce. Bezpośrednio fabryka w Biskupcu wykreuje ponad 400 miejsc pracy, plus liczymy z dodatkowymi naszymi kooperantami, będzie to w sumie ponad 1000 nowych stworzonych miejsc pracy.
Czy wyliczyliście właśnie na powiększenie strefy ekonomicznej? Czy obawiacie się reakcji mieszkańców, na przykład z powodu środowiskowych, jakichś zagrożeń?
Budowa tego typu fabryki w naszych czasach oczywiście wzbudza pewne emocje. Jest to inwestycja o wartości ponad miliarda złotych, jak szacujemy ogólnie, też zajmująca dosyć znaczną przestrzeń, chodzi mi o teren, obszar. Przede wszystkim to, co budujemy, chcemy zbudować tutaj na terenie Warmii i Mazur, będzie to najnowocześniejsza fabryka tego rodzaju płyt w Europie, a być może i na świecie. Jeśli chodzi o ekologię, to szczególnie biorąc pod uwagę nasze korzenie, to, gdzie znajduje się nasz rodzinny, nasza główna siedziba w St. Johann w Tyrolu, typowo turystycznym regionie, tak jak Warmia i Mazury, szczególnie dbamy o środowisko, o środowisko lokalne, o społeczeństwo lokalne, tak aby ta fabryka była naprawdę bardzo neutralnie wpływająca na środowisko. To, że zostaliśmy wsparci przez włączenie naszego terenu do strefy ekonomicznej, jest to bardzo miły gest polskiego rządu i polskiego państwa. Natomiast nie warunkowaliśmy naszej inwestycji tym włączeniem naszego terenu do strefy.
Kiedy rozpocznie się inwestycja?
Inwestycje tak naprawdę rozpoczęliśmy już kilka lat temu, analizując potrzeby rynku polskiego, potrzeby naszych partnerów, również za ich namową inwestujemy w Polsce. W tej chwili przechodzimy już do fazy wykonania tej inwestycji, czyli budowy fabryki. Liczymy, że jeszcze, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to przełom roku 2018-2019 ruszymy z produkcją, właściwą produkcją.
Wiem, że w Polsce są duże kłopoty z pracownikami w branży meblarskiej.
Liczymy na to, że nasza marka, dobrze znana zwłaszcza w branży meblarskiej, w przetwórstwie drewna, będzie atrakcyjnym jakby przyciągaczem dla pracowników. Liczymy na to, że znajdziemy fachowców, a z drugiej strony wyszkolimy na pewno całą grupę fachowców na potrzeby produkcji, na potrzeby pracy w naszej fabryce. Liczymy na współpracę ze szkołami zawodowymi, tu właśnie dlatego Warmia i Mazury, bo to właśnie szkoły wyższe, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, który kształci w kierunku technologia drewna. Liczymy, że absolwenci znajdą u nas pracę. Dwa, oczywiście będziemy oferować wszystkim pracownikom, którzy będą chcieli dołączyć do grupy Egger, szkolenia w naszych istniejących fabrykach, tak aby i poznali naszą filozofię pracy i specyfikę pracy na tych wszystkich stanowiskach, które będą u nas w nowej fabryce utworzone.